Hej, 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 witajcie na kanale Iris Tarot. Moi kochani, zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania na dzień 10 marca 2021 roku. Wybieramy karty Tarota oraz dopowiadam do nich kartami wyroczni. I sprawdzimy sobie, co nam chcą powiedzieć karty na dzień 10 marca 2021 roku, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Karty pokażcie. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi rezonują. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości prywatnej. Ok, słuchajcie. Energia, czekajcie. Energia, siła i moc dnia ósemki buław, a ósemka buław mówi, że będzie to dzień radosny, dzień wesoły. Być może pojawią się w nim jakieś przyjemne wiadomości, przyjemne sytuacje. Jest to bardzo dobry dzień, aby zacząć coś od nowa, aby ruszyć powoli do przodu, ale ruszyć ze swoim pomysłem. Słuchajcie, w tym dniu będzie bardzo szybki rozwój pewnych ważnych wydarzeń w tym życiu, tak? W waszym życiu, w naszym życiu, słuchajcie. W pracy karta mówi o takim pracowitym okresie, o pracowitym dniu. Sprawy związane z biznesem są rozwijające się, i one się ogólnie rozwijają w bardzo szybkim tempie. Karta mówi też o możliwości wielu transakcji oraz o możliwości, konieczności w podjęciu pewnych dyskusji, w pewnych negocjacji. Słuchajcie, w uczuciach karta mówi o gotowości do związku, jeżeli ktoś tego związku nie posiada. Natomiast karta mówi dla osób stałych w związku mówi o stabilizacji, o pewności, o pewnym kontakcie, który jest potrzebny, tak? Należy włożyć wysiłek w ulepszenie tych wzajemnych relacji, słuchajcie. Na pewno jest to rozmowy, spotkania, zadowolenie, radość i uśmiech. Radą jest, byście, moi drodzy, zaczęli poszukiwać pewnych nowych działań, nowych rozwiązań i ruszali po prostu do przodu. Macie w tym dniu ruch naprzód, bo karta ósemki buław symbolizuje to bardzo mocno. Macie zaufanie, macie świadomość, jesteście odważni i idziecie po prostu do przodu. Ósemka buław mówi więc o ogromnej energii i ogromnej prędkości, jaką, kochani, posiadacie. Dzięki temu skutecznie idziecie po swoje, produkujecie się do tego, tak? Macie tą produktywność, potraficie uwolnić się z tego, co nie chcecie, by podążać po swoje. A zobaczmy sobie, co chcą dopowiedzieć karty wyroczni na dzień 10 marzec 2021 rok.
Słuchajcie, jest to karta domu, a dom nam mówi o bezpieczeństwie, jakie posiadacie w tym dniu, o światłości, którą posiadacie wewnętrznie, tak? Jesteście zadowoleni w tym dniu i czujecie się dobrze w swoim miejscu. Czujecie, że właśnie znaleźliście miejsce i właśnie znaleźliście ten moment, gdzie możecie iść po swoje. Jesteście w okresie ustabilizowania, nic Was w tym dniu nie wyprowadza z równowagi. Możecie rozkoszować się szczęściem, możecie po prostu planować, bo dom to jest energia spokoju, oazy i pozwala na wyciszenie, pozwala na zastanowienie się, pozwala po prostu na analizę. Fantastyczny dzień, słuchajcie, życzę Wam właśnie tego, byście w tym dniu poszukiwali nowych doświadczeń, rozrastali się w tym, czym teraz jesteście i pozwalali sobie na zdobywanie swoich celi i zdobywanie swojego szczęścia. Moi drodzy, życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris, pa pa.